Yo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Polski Poszukiwacz i witam was w kolejnym odcinku ze zdrapeczek. Mianowicie zakładam już swoje rękawiczki, ponieważ niechcący o nich zapomniałem. A my wiemy, że pamiętamy o bezpieczeństwie, bo bezpieczeństwo to podstawa. I właśnie teraz wyszła nowa zdrapka gry na dwóch stronach. Coś takiego, że wow, że mogę po prostu zdrapkę otworzyć i coś wygrać. Dzisiaj przed nami nowa zdrapka, podwójna gra i możemy wygrać 200 tysięcy. Zdrapka podobno pojawiła się dzisiaj. Także my przystępujemy do drapania pierwszej. Otwieramy nasz karambit i zobaczmy, co się ciekawego w niej tam w środku znajduje. Że wygrywające moje liczby to 6, 33 i 23. No, nie jestem przekonany. To 30. Oj, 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 oj. Pierwszym rzutem na taśmę 23. A ja mówię, że nie jestem przekonany. 30, 32, 04. No blisko balansuje, no. 15, 14, 29, 17, 38, 37 i 7. No, coś tam mamy, no. Coś mamy. Zaraz zobaczymy, co tam się udało wygrać. Ale ta pierwsza zdrapka mi narobiła smaka. Oby wszystko było ok. Szczęśliwa trzynastka. Znowu szóstka. I 32. 36. 37. 8. 11. 24. No pierwszy rządek nam się nie poszczęścił. 35. Oho, 33. 12. Coraz bliżej. 38. 34. 26. 31. No. 7. 30.
i 23. No niestety ta zdrapka nam szczęścia nie przyniosła. Zobaczmy następną. 26, szczęśliwa liczba. 12 i 18. I 17, no proszę bardzo. 30, 29, 24, 27. Dwie liczby już mamy otoczone. Pierwszy rządek niestety nie okazał się szczęśliwy. 19, 37, 33, 06. Kurde, jakbym mógł jakoś te numerki poprzemieniać, to by było super. 28, 4, no. 1 i 11. No niestety, niestety. Zdrapeczka nam nie poszczęściła. Kolejna. Przedostatnia. 16, 21 i 29. No. Teraz uwaga. 35, 14, 1, 8, 28. Ech, dobra, teraz może ostatni rządek. 12. Jest? Nie. A nie, to nie ta zdrapka, sorry. 19. 6. No niestety, no. 23 i 17. 31. 4. 15. 32 i 30. No. Pechowa, no, pechowa. I ostatnia zdrapka. 6, 15, 31. No znowu 6. Co te same szóstki tu są, ej. 3, 19, 32, 16, 37. O, ale duża liczba, ej. 36, no pewnie, no. 7, 30, 0, 2, 24, 8, 21, 9, 14 i 35. No nie, no nie, fatalna sytuacja. Także z 5 zdrapek mamy tylko jedną szczęśliwą. I mamy na niej, co tu mieliśmy? 23. 5 tysięcy, a nie, 5 zł. <laughs> Lepsze to niż nic, ale bym zapomniał, że mamy jeszcze drugą stronę. Tu otwórz. Tu otwórz. Jak to otworzyć? A, musimy tak sobie przegiąć. I potrzebujemy trzy takie symbole. I tu mamy legendę. Wow, można dobre hajsy wygrać, a było blisko 5 złotych. No ładnie, ładnie. Ale zdrapka... A, właśnie, właśnie, przecież zdrapka jest wygrana. Bym był zapomniał i bym wyrzucił. Fatalna sytuacja by była wtedy. Dobra, kolejna. Było blisko. Było blisko. Było blisko. No i niestety lipka. Także ta zdrapka może być już zutylizowana. Kolejna. Aj, aj, aj. Aj. Uwaga. No prawie, no. No, nie udało się. Ale fajne to jest takie. Lepsze niż drapanie, bo już mnie palce bolą od tego drapania. I uwaga. Pyk. Kolejna, pyk. Kolejna, pyk. I kolejna, pyk. Aj, aj, aj. Niestety, niestety nie udało się. I kolejna. I uwaga. I pyk. Nic. I od środeczka pyk. Nic. I pyk. Nic. I ostatnie pyk. Nic. Kurczę, no. Dobrze. Także w dzisiejszym odcineczku na zdrapki wydałem 25 zł, a wydałem... Przepraszam. Wydałem 25 zł, a zarobiłem 5 z powrotem. Także 20 zł na minus. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Nie zapomnijcie strzelić kciuka w górę, bo to bardzo motywuje. Jeżeli zauważyliście jakiś błąd, tak jak ostatnio, piszcie w komentarzach. Kurde, już podarłem. <laughs> Ale dobra, zostawię tamtą resztę. Jak zauważyliście, że gdzieś coś przeoczyłem, gdzieś się pomyliłem, walcie w komentarzach drzwiami i oknami. Ja oczywiście to sprawdzę, te zdrapki zachowam. Z mojej strony na razie to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.